Kolejna dziś informacja, drodzy widzowie. Oto jej tytuł. Śmierć na biwaku. Przejdźmy do szczegółów tej informacji. Trzydziestolatek, którego ciało znajomi odkryli podczas biwaku w Nowej Białej, to policjant ze Śląska. Mężczyzna przebywał na urlopie. Potwierdził aspirant sztabowy Adam Jachimczak z zespołu prasowego Komendy Wojewódzkiej Policji w Katowicach. Do zdarzenia doszło w niedzielę w miejscowości Nowa Biała, nieopodal rezerwatu przyrody Przełom Białki. Trzydziestolatek wraz ze swoimi towarzyszami spędzał czas biwakując. Jeszcze w sobotę nic nie zapowiadało nadchodzącej tragedii. Mężczyzna miał w pewnym momencie pójść do swojego namiotu. W niedzielę nad ranem jego towarzysze odnaleźli go w środku, nieprzytomnego. Nie wykazywał żadnych oznak życia. Znajomi trzydziestolatka powiadomili służby. Na miejscu udali się ratownicy i policja. Niestety życia mężczyzny nie udało się uratować. Ciało zostało zabezpieczone do sekcji celem ustalenia przyczyn śmierci. To na razie wszystko. Pozdrawiam, SZOT Joker.